Chwała Bogu, dziękuję za modlitwę. Temat mojego kazania dzisiaj, droga ucznia. Tak sobie myślę, Boże, jak ja dzisiaj to powiem? Wiecie, potrzebujemy naprawdę Bożego namaszczenia, żeby, żeby głosić Słowo Boże. Spróbujcie tutaj stanąć bez namaszczenia i głosić. Nie jest tak łatwo. Ale dziękuję Bogu za to, że Pan daje Słowo i to Słowo mam w sercu już od jakiegoś czasu. I, i chciałem zacząć od takiego słowa. Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody. Pamiętacie to słowo? Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody. I myślę, że ten nakaz dotyczy Kościoła. On dotyczy nas i to jest duża odpowiedzialność, jeśli chodzi o Kościół. Wiecie, ale nie możesz przyprowadzać innych do Boga, nie możesz czynić uczniami innych, jeśli sam nie wiesz, czym zostałeś ubłogosławiony i kim jesteś w Chrystusie. Wiecie, wielu ludzi dzisiaj, nie wiem, czy nie jest za głośno? Teraz, teraz słychać, tak? Za cicho mówię. Wiecie, wielu ludzi chce czynić uczniami innych i to jest wspaniałe, to jest nakaz, który dotyczy Kościoła, nas. Ale wiecie, co jest ważne? Byś wiedział, kim jesteś w Chrystusie, kim się stałeś w Chrystusie. Wielu ludzi tego nie wie. Wielu ludzi, wiecie, musisz wiedzieć, na czym stoisz. Czy stoisz na fundamencie prawdy Słowa Bożego. Aby innych przyprowadzać i czynić uczniami, ty sam musisz wiedzieć, kim jesteś w Chrystusie i kim się stałeś w Nim. Inaczej mówiąc, musisz zmienić swoją mentalność, swoje myślenie. Musisz dowiadywać się, szukać Bożego oblicza, żebyś poznał, kim jesteś w Chrystusie. Wiecie, mój syn, kiedy miał trzynaście lat, czternaście lat, trzynaście, czternaście, wiecie, co mu mówiłem, kiedy szedł do kolegów? Nie mówiłem mu, nie rób tego, nie rób tego. Ja wiedziałem, że tam będzie grzech, że tam jest, tam są złe rzeczy, bo to, są, to byli ludzie ze świata. Ale to, co mu mówiłem, to mówiłem mu, synu, pamiętaj, kim jesteś. I wiecie, kiedy on szedł do kolegów, to modliłem się, mówię, Panie, przypomnij mu, kiedy on będzie wśród kolegów, kim on jest. Bo wiecie, świadomość tego, kim jestem, zmienia wszystko w moim życiu. Wiem, kim jestem w Chrystusie, wiem, czym zostałem ubłogosławiony i to zmienia wszystko. Zwróćcie uwagę, że apostoł Paweł, kiedy głosił słowo w Koryncie, kiedy w tym kościele ktoś popełniał grzech, oczywiście on głosił Słowo Boże, on napominał Kościół w Koryncie, ale zwróćcie uwagę, co mówi apostoł Paweł w liście do Koryntian, szósty rozdział, dziewiętnasty wiersz, pierwszy list. Mówi tak, albo czy nie wiecie, że ciało wasze, ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was, i którego macie od Boga. Zwróćcie uwagę, że apostoł Paweł mówi, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Świętego? Zwróćcie uwagę na to, co on robi. On uświadamia Kościołowi w Koryncie, kim oni są w Bogu. Że oni nie mogą robić pewnych rzeczy, ponieważ oni muszą wiedzieć, kim oni są. I on jakby uświadamia tym ludziom, tym wierzącym, kim oni są. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Świętego? I to jest niesamowite. Nasze myślenie musi się zmienić, jeśli chcemy być uczniami i czynić innych uczniami. Ilu z nas czasami tak mówi, bracia i siostry? Ja tak miałem. Nie mogę się tak zachować, bo jestem wierzącą osobą. Nie wypada się tak zachować po prostu. Bo czasami jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie mówimy, no nie wypada się tak zachować, bo ja jestem wierzącą osobą. Ja wiem, kim jestem w Chrystusie, ja nie mogę tego robić. Ja nie mogę być w miejscach, wiecie, kiedy ja się nawracałem, to ja nadal chodziłem gdzieś na jakieś imprezy, czy ja chodziłem w świecie, byłem z moją żoną i dalej gdzieś jeździłem z moimi kolegami, ale wiecie, kiedy siedziałem tam, kiedy zaczynałem poznawać Boga, mówię, Boże, ja nie mogę tutaj być. Ja nie mogę tutaj być, bo Bóg zaczynał zmieniać moje myślenie. Ja już wiedziałem, że nie jestem tym człowiekiem, nie mogę robić pewnych rzeczy, które robiłem wtedy, kiedy nie znałem Boga, ponieważ Bóg zaczął zmieniać moje myśli. Jeśli chcemy czynić innych uczniami, ty sam musisz wiedzieć, kim jesteś w Chrystusie. Uczeń to ten, który się ciągle uczy, bracia i siostry. Zgodzicie się? <laughs> Uczeń to jest ten, który się uczy. Bo wiecie, niektórzy myślą tak, poznałem Boga, zostałem napełniony Duchem Świętym, ja już nie muszę się uczyć. Ja znam takich ludzi. Ja znam, miałem społeczność z takimi ludźmi, którzy myśleli, ja jestem napełniony Duchem Świętym, ja już nie muszę się uczyć, nie trzeba, bo Duch Święty wszystko zrobi dla mnie. Wiecie, Marek Kamiński powiedział bardzo mądre słowa. To, że jesteś napełniony Duchem Świętym, to nie znaczy, że będziesz gigantem. Będziesz nadal błędy popełniał. Musisz się uczyć. Musimy się uczyć. Wiecie, uczeń to ten, który się ciągle uczy. Uczeń to ten, co naśladuje swojego nauczyciela. Uczeń to ten, który staje się jak nauczyciel. Widzicie? Pamiętacie, Słowo Boże mówi takie słowa, Rzymian osiem, dwadzieścia dziewięć. Przeczytajmy to. Zwróćcie uwagę, jaka Boża wola jest, jeśli chodzi o nas. osiem, dwadzieścia dziewięć. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był pierworodny pośród wielu braci. Widzicie to? Więc uczeń to nie tylko ten, który się ciągle uczy, ale ten, który naśladuje Chrystusa i staje się jak Chrystus. Bo Bożym zamiarem jest dla Kościoła, abyśmy my stali się jak Jezus Chrystus. Nie ma innego obrazu. Cokolwiek nie, nie upodabnia się do Chrystusa, nie może mieć upodobania w Bożych oczach. Musisz o tym wiedzieć. Choćbyś nie wiem, jaki był dobry człowiek, jeśli nie upodabnia się do Chrystusa, nie możesz podobać się Bogu. Bożym zamiarem jest dla Kościoła, abyśmy się stawali uczniami Ale nie tylko uczniami, ale byśmy się stawali jak Chrystus. To jest Bożym zamiarem dla Kościoła. Nie możesz pozyskiwać ludzi dla Boga, jeśli nie stajesz się jak Chrystus. Nie pozyskasz innych dla Chrystusa tylko słowami. Za tym musi iść całe życie. Wiecie dlaczego? Bo jeśli będziemy głosić Ewangelię ludziom, to oni będą patrzeć na nasze życie, jak my żyjemy. Dzisiaj naprawdę w kościołach jest bardzo duże zgorszenie, bo ludzie mówią o Bogu, ale czasami ludzie, wiecie, ludzie niewierzący będą ich obserwować, oni z tego sobie sprawy nie dają. Więc nie możesz tylko mówić o Chrystusie, ale staraj się żyć według tego, co mówisz. I to wtedy będzie miało moc, ponieważ Bóg przyzna się do tego, co mówisz. Wiecie, jeśli będziemy tylko mówić puste slogany, takie słowa, no to nie będzie miało w tym mocy. Za tym musi iść twoje życie. Nie możemy tylko mówić o Chrystusie, ale musimy żyć według tego, co mówimy. I wtedy to ma ogromną moc w naszym życiu. Wtedy mamy wpływ na ten świat. Uczeń to nie tylko ten, co mówi, ale żyje według tego, co mówi. I wiecie, tak myślałem sobie dzisiaj, w ogóle wczoraj, przedwczoraj, myślałem o tym kazaniu. Mówię, jak to mówić o uczniostwie, a nie wspomnieć, dobrze mnie słychać? Czy mam bliżej? Dobrze? Wiecie, myślałem sobie, jak mówić o uczniostwie, a nie wspomnieć o krzyżu Pana Jezusa. Jak to zrobić? No nie da się. Da się jak, jakoś obejść? Nie da się. Wiecie, myślałem, wiecie, Bóg dotykał mnie, już miałem kończyć kazanie, mówię, już nie będę dalej pisał. Nagle przyszło mi słowo krzyż. Wiecie, to kazanie, które dzisiaj mówię do was, bracia i siostry, nie miałoby w ogóle sensu. Nie miałoby sensu, gdybym nie wspomniał dzisiaj o krzyżu. O krzyżu Pana Jezusa. Za każdym razem, kiedy mówimy o uczniostwie, nie może zabraknąć krzyża. Nie może. Łukasza dziewięć dwadzieścia trzy. Powiedział do wszystkich, jeśli to chce iść za mną, niechaj się zaprze samego siebie. dziewięć dwadzieścia trzy. Bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Czy widzicie, co jest tu napisane? Nie ma uczniostwa, bracia i siostry, nie ma chrześcijaństwa bez krzyża. Nie ma. Nie widzę, to nie jest chrześcijaństwo i to nie jest uczniostwo, jeśli brakuje w twoim życiu krzyża. Jest to niemożliwe. Nie możesz naśladować Chrystusa, jeśli nie dźwigasz Jego krzyża. Wiecie, po co jest krzyż? Wiecie po co? Krzyż jest po to, aby twoja stara natura była ciągle przybijana do krzyża. Krzyż jest tobie potrzebny. Pan Jezus powiedział, ale wiecie, co jest, co mnie dotknęło w tym Ewangelii Łukasza? Powiedział do wszystkich.
Widzicie to? Powiedział do wszystkich. To nie jest to, że ja dzisiaj do was mówię, a mnie to nie dotyczy. Mnie też to dotyczy. Powiedział do wszystkich. To dotyczy każdego, niezależnie od tego, czy kaznodzieja tu stoi, czy siedzi, czy, czy usługuje. Do wszystkich powiedział, że każdy, który uwierzył w Pana Jezusa, musi wziąć ten krzyż. Nie możesz być naśladowcą Chrystusa i omijać krzyż Golgoty. Nie możesz być naśladowcą i uczniem Pana Jezusa, kiedy omijasz krzyż. Nie da się naprawić starej natury. Ona musi, ona nie może pokazywać Chrystusa. Wiecie dlaczego? Ponieważ ona jest upadła i ona jest podległa szatanowi. Stara natura, twoja i moja stara natura jest podległa szatanowi. I nie możesz służyć tą starą naturą Bogu. Dlatego Pan Jezus powiedział, to chce iść za mną, niech weźmie krzyż codziennie i naśladuje mnie. Nie da się starą naturą iść za Chrystusem. Przeczytam wam coś z, yy, z listu apostoła Pawła do Efezjan. To jest czwarty rozdział yy, od dwudziestego drugiego. Chciałem coś przeczytać. Jak bardzo ważne jest to, by brać krzyż Pana Jezusa. Yy, to jest Efezjan czwarty rozdział, yy, od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego. Zwróćcie uwagę, co jest napisane. Zewleczcie siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem, które gubią zwodnicze żądze. Odnówcie się w duchu umysłu waszego i obleczcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga, sprawiedliwości, świętości i prawdy. Wiecie, ja sobie wziąłem to słowo z innego tłumaczenia, z tłumaczenia współczesnego i tam jest napisane tak. Zerwijcie ze swoim poprzednim życiem, ze swoim starym ja, które zdradliwe namiętności prowadzą was do zguby. Trzeba wam duchowej odnowy, nowego ja, człowieczeństwa stworzonego na obraz Boży, pełnego świętości, prawości i prawdy. Wiecie, zdałem sobie sprawę, że wielu wierzących, bracia i siostry, chcą iść za Bogiem, mają dobre intencje, chcą służyć Bogu i naprawdę ja takich ludzi nie potępiam w żadnym wypadku. Ale chcą iść za Bogiem, ale nie przybijają swojego ciała do krzyża, nie biorą krzyża. I to, co mówi apostoł Paweł, że stara natura, te namiętności prowadzą człowieka do czego? Do zguby. Oni mają dobre chęci, ale tacy ludzie są niestali. Oni chcą iść za Chrystusem, ale omijają krzyż. Nie możesz omijać krzyża, jeśli idziesz za Chrystusem, ponieważ twoja stara natura będzie się odzywała, a stara natura jest podległa szatanowi, bracia i siostry. My musimy o tym wiedzieć, że twoja stara ja nie może służyć Chrystusowi.
Pamiętacie, co powiedział apostoł Paweł w liście do Rzymian? Kto umarł, uwolniony jest od grzechu. Nie możesz być wolny od grzechu, jeśli omijasz krzyż. Jest to niemożliwe. Nie możesz być uczniem Pana Jezusa. Nie możemy iść na łatwiznę. Wiecie, Pan Jezus daje nam wybór, daje nam wąską drogę i mówi, na tej drodze jest mój krzyż. Musisz wziąć ten krzyż i za mną, bez względu na to, czy ci jest wygodnie, czy niewygodnie. Taka jest moja droga, taka jest, taka jest moja wola. Pamiętacie, Pan Jezus, kiedy był w ogrodzie Getsemany, pamiętacie, co powiedział do Ojca? Pamiętacie to?
Niech nie ominie ten kielich,
Tak. Pamiętacie to?
ale jeśli taka jest Twoja wola, to ją wykonam.
Tak. Co powiedział? Było, była inna droga, bracia i siostry? Jak myślicie, dla nas jest inna droga?
Nie ma.
Jeśli nie może mnie ten kielich pino, pi, minąć, żebym go pił, niech się stanie wola Twoja. Nie było innej drogi, aby Jezus zwyciężył swój grzech. Jak myślicie? Swój? Mój grzech. Mój grzech, bo On nie musiał umierać, bo On nigdy nie zgrzeszył. Ale nie było innej drogi, aby grzech został pokonany, tylko krzyż Golgoty. Dlatego chciałbym Cię zachęcić, bracie i siostro, nie idź na skróty. Nigdy. Idź przez krzyż Golgoty, bo tam jest Twoje życie, tylko tam jest Twoje zwycięstwo. Tylko tam jest nasze zwycięstwo, bracia i siostry. Nie możesz być prawdziwym uczniem i naśladowcą Chrystusa, jeśli omijasz krzyż. Jest to niemożliwe. Wielu ludzi ma dobre zamysły, ma dobre chęci, ale ich ciało nie pozwala służyć. Wiecie, Boże Słowo mówi, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego. Wiecie dlaczego? Bo to, co skażone, musi przeoblec się w to, co nieskażone. Twoje, nie możesz swoją starą naturę, wiecie, nasze ciało będzie chciało jak najwięcej skorzystać z tego świata, ponieważ ono nie odziedziczy Królestwa Bożego. Dlatego ciało musi być ukrzyżowane, inaczej nie będziesz, Chrystus nie będzie widoczny w tobie i we mnie. Jest to niemożliwe, bracia i siostry. Dzisiaj w kościołach jest bardzo ciężko zobaczyć pokorę, uniżenie, miłość, cierpliwość. Skąd to się bierze? To się bierze z tego, że twoje stare ja zostało przybite do krzyża. Zwróćcie uwagę, co mówi apostoł Paweł w liście do Galacjan dwa dwadzieścia. Zwróćcie uwagę, co on mówi. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Nigdy nie będziesz, bracie i siostro, tą naślado- naśladowcą Chrystusa ze swoją starą naturą. Jest to niemożliwe. Nie da się pielęgnować, bracia i siostry, starej natury. Kiedy byłem liderem grupy dzielenia w, w Liverpool, w, przepraszam, w Southampton, to wiecie, co mówiłem ludziom? Kiedy ludzie się nawracali, pastor kierował ich do mnie, ja byłem liderem, była nas grupa. Wiecie, co mówiłem? Nie, nie próbujcie im pomagać i naprawiać ich starej natury, ale prowadźcie ich do Chrystusa.
Prowadźcie do Chrystusa, mówcie, że w Nim jest nowe życie. Nie próbujcie, wiecie, bo są ludzie, którzy próbują tą starą naturę jakby głaskać. Będzie dobrze, będzie okej, będzie, będzie... Nie możemy tak robić, bracia i siostry. Nie możemy tak robić. Twoja stara natura musi umrzeć na krzyżu, bo inaczej nie będzie Chrystus widoczny w tobie. Dlatego apostoł Paweł, przeczytam to jeszcze raz. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Wiecie, ja pomyślałem sobie tak, Boże, ja muszę czasami odwiedzać krzyż Golgoty. Nie chodzi o to, że fizycznie muszę jechać do Izraela, ale duchowo czasami mówię, Panie, ja muszę przejść przez krzyż Golgoty, bo moja stara natura się odzywa. Mój stary człowiek chce wziąć kontrolę nad mną. Wiecie, co ja robię? Mówię, Panie, chcę przyjść pod krzyż Golgoty, bo wiem, że tam dokonało się moje zbawienie. To tam wszelki demon został pokonany. To tam dokonało się wszelkie uzdrowienie i zwycięstwo w imieniu Jezusa. Więc ja was chciałbym zachęcić, bracia i siostry, kiedy widzisz, że ciało bierze kontrolę i nie radzisz sobie, to wołaj do Pana, Panie, ja muszę przyjść pod krzyż Golgoty. Ja muszę przyjść. Nie możesz go omijać. Czasami jest ciężko, nie jest łatwo, ale musisz iść pod krzyż Golgoty, bo tylko wtedy Chrystus może być widoczny w tobie i tylko wtedy możesz być tym prawdziwym uczniem. Nie możesz być uczniem bez krzyża, jest to niemożliwe. Pamiętacie, apostoł Paweł w liście do Kolosan mówi takie słowa. Rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił je na pokaz, odniósłszy w nim triumf nad nimi. W innym tłumaczeniu jest napisane, wystawił ich na pośmiewisko. Wystawił je na pośmiewisko. Jeśli zmagasz się z nałogiem, idź pod krzyż. Jeśli zmagasz się z nieprzebaczeniem, idź pod krzyż. Ja wiele razy muszę iść pod krzyż, ponieważ ktoś czasami o mnie mówi złe rzeczy i to mnie rani. A ja wiem, że jako wierzący człowiek nie mogę mieć nieprzebaczenia. Ja muszę iść pod krzyż. Mówię, Panie, ja muszę przyjść pod krzyż Golgoty, bo inaczej nie dam rady. Muszę przebić twoją starą naturę, moje stare ja, aby tylko Chrystus był widoczny we mnie. Wiecie, po czym można poznać ludzi, którzy przeszli przez krzyż Golgoty? Wiecie, po czym można poznać? Taki człowiek żyje w pokucie i opamiętaniu. Wiecie, nie mogę powiedzieć, że jestem chrześcijaninem i doświadczyłem krzyża Golgoty, żyjąc starym życiem. Ludzie, którzy nie żyją w opamiętaniu, ja mówię to także do siebie, bo ja wiem, że ja potrzebuję krzyża Golgota, ale wiecie, człowiek, który nie żyje w opamiętaniu, to znaczy, że nie przeszedł przez krzyż Golgoty. Omija krzyż Golgoty. Możesz poznać prawdziwych ludzi wierzących, którzy przeszli przez krzyż Golgoty, ponieważ w ich życiu jest opamiętanie, jest owoc. To jest znak, że taki człowiek bierze krzyż. Bo nie możesz być tą wonią Chrystusową, jeśli omijasz krzyż. Nigdy nie będziesz tą wonią Chrystusową, bracia i siostry. Musisz iść przez krzyż Golgoty.
Apostołowie potrzebowali, ile potrzebowali, aby stać się uczniami? Ktoś wie? Ile? Trzy i pół roku? Trzy lata, tak. Pan Jezus był z nimi trzy lata, może i trzy i pół. Ile ty, bracie i siostro, potrzebujesz, aby stać się uczniem? Całe życie? Jak apostołowie potrzebowali tylko trzech lat, aby stać się uczniami. Wiecie, dzisiaj w wielu kościołach jest, ludzie za dużo siedzą w stołkach, wiecie? Ja powiem to szczerze. Dzisiaj widzicie ludzi, którzy są po dziesięć, piętnaście lat, dwadzieścia lat w wierze, cały czas są na tym samym miejscu. Apostołowie potrzebowali tylko trzech lat, aby przewrócić cały świat do góry nogami. Ile my jesteśmy dzisiaj w wierze, bracia i siostry? I nie ma owocu, nie ma wzrostu duchowego. I człowiek nie wie, jaka jest jego, jakie jest jego stanowisko, jeśli chodzi o Kościół, jakie jest jego powołanie, co Bóg do nas mówi. Wiecie, my już powinniśmy rozumieć takie podstawowe rzeczy. To, co powiedział Pan Jezus, idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. Ale dzisiaj, bracia i siostry, wiecie, co zatrzymuje ten rozwój Kościoła? Ja wam powiem co. Pismo mówi, że grzech zatrzymuje rozwój Kościoła. Grzech zatrzymuje mój rozwój. Wiecie, trzy lata, jeśli apostołowie potrzebowali trzech lat, to ile my potrzebujemy, bracia i siostry? Przecież my mamy tego samego Ducha Świętego, co mieli apostołowie. Wiecie, to jest wielki nakaz, który dał Bóg Kościołowi. Idźcie i czyńcie uczniami. Przepraszam, że ja powtarzam to. Idźcie i czyńcie uczniami. Ale Bóg, jak długo ma Bóg dla nas czekać, bracia i siostry, abyśmy mogli być uczniami i czynić uczniami innych, bracia i siostry. Jest duża odpowiedzialność, jeśli chodzi o nasz Kościół, bo Boże Słowo mówi, że żniwo jest wielkie, ale robotników jest mało. Wiecie, ja wierzę, że Bóg kiedyś, bracia i siostry, rozliczy nas tego czasu. Rozliczy nas tego czasu. Dlatego my musimy coś zrobić z naszym życiem, z naszym życiem, abyśmy mogli wpłynąć na ten świat. Nie jesteśmy powołani tylko, bracia i siostry, do tego, abyśmy przychodzili tutaj. Chwała Panu Bogu, że jesteście tutaj. Ale nie jesteśmy tylko powołani do tego, żebyśmy byli tylko w gronie i dbali o siebie nawzajem. Ale Kościół jest powołany do tego, aby wyjść do ludzi i pokazać im to światło Chrystusa. Ale nie będzie w tobie światła Chrystusa, jeśli będziesz szedł naokoło, będziesz omijać krzyż Golgoty. Krzyż jest tobie potrzebny, aby Chrystus był w tobie i we mnie widoczny. Boże Słowo mówi takie słowa: wykorzystujcie czas, gdyż dni są złe. Dzisiaj, bracia i siostry, chciałbym was wszystkich zachęcić, siebie także. Jeśli zmagamy się z czymś, to chciałbym dzisiaj, abyśmy zawołali do Pana: Boże, ja chcę dzisiaj przyjść po krzyż Golgoty. Chcę zostawić to, co mnie zatrzymuje, bym mógł, żeby nie wzrastam. To, co mnie zatrzymuje, mój duchowy wzrost. wzrost. Dlatego chciałbym was zachęcić. Możemy powstać, żeby się modlić. Ja nie chcę już dużo mówić, ale chciałbym się modlić.
Aby Pan wypełnił nas swoją łaską. Wiecie, jeśli dzisiaj zmagamy się z jakimiś problemami, nałogami, czy, czy po prostu nie radzimy sobie z czymś, nie próbuj własnymi siłami to zrobić. Przyjdź pod krzyż Golgoty, ponieważ tam wszelki demon został pokonany, tam twój nałóg został y, pokonany. Zachęcam was, bracia i siostry, jeśli, jeśli macie w sercu, jeśli coś jest, co was zatrzymuje, to dzisiaj Pan Jezus ma rozwiązanie dla nas. Dlatego chciałbym się modlić o nas wszystkich, także o siebie, aby Pan dał nam łaskę, byśmy nigdy nie szli na skróty, ale abyśmy szli zawsze przez krzyż Golgoty, bo tylko tam jest nasze życie, tam jest nasze zwycięstwo. Nie próbuj własnymi siłami, nie próbuj naprawiać starej natury. Nie da się naprawić starej natury. Choćbyś nie wiem, jaki mądry był, jaką miał szkołę teologiczną, to nic nie da. Ona, twoja stara natura musi umrzeć, bo ona jest upadła, ona jest podległa szatanowi i ona nie może służyć Chrystusowi. Możesz mieć dobre intencje, ale to będziesz tylko na chwilę. Tylko na chwilę. Nowy człowiek. Bóg chce nowego człowieka, ale nie ma nowego człowieka bez śmierci na krzyżu Golgoty. Dlatego dzisiaj chciałbym wołać razem z wami, z Kościołem, przyjdź pod krzyż Golgoty, bo tam jest twoje zwycięstwo. I tylko wtedy możesz być prawdziwym uczniem i mieć wpływ na ten świat. Ojcze, dziękuję Ci za, za to słowo, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że dzisiaj także mówiłeś do mnie to słowo. Panie, ja nie chcę dzisiaj omijać Twojego krzyża, Panie, ale chcę przybijać moją starą naturę, Panie. Ja wiem, Panie, że Ty dałeś Kościołowi nakaz, abyśmy szli i czynili uczniami wszystkie narody. Panie, wybacz mi, Panie, mi wybacz, Panie, że ja tak często, Panie, tracę czas na to, co Ciebie nie chwali. Panie, ja nie chcę, Boże, iść na skróty do Ciebie, Panie, bo Ty nam pokazałeś prawdziwą drogę. Ty powiedziałeś, Panie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chcemy, Panie, wziąć ten krzyż, tak jak powiedziałeś, to chce iść za mną. Niech się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój. Panie, ja chcę wziąć ten krzyż i przybijać moją starą naturę, moją stare ja, Panie. Chcę uniżyć swoje serce, abyś to Ty był widoczny w tym świecie, nie ja, Panie. Pomóż nam, Kościołowi, zrozumieć, Panie, że To oczekujesz od Kościoła, Panie, że będziemy mieć wpływ na ten świat, ale nie możemy mieć wpływu na ten świat ze starą naturą, Panie. Daj łaskę, Panie, Kościołowi, otwórz ich oczy, otwórz moje oczy, abyśmy wiedzieli, Panie, abyśmy widzieli, Panie, do czego nas powołałeś, Panie, abyśmy wiedzieli, kim jesteśmy w Tobie, Panie. Proszę Cię o Twój Kościół, Panie. Chcemy, abyś to Ty był jedynie widoczny w nas, Panie. Nie nasza stara natura, nie nasz stary człowiek, który jest upadły, Boże. Przebacz nam, Panie. Panie, proszę Cię, abyś nas wszystkich zabrał. Chcemy przyjść, Panie, jako Kościół dzisiaj pod krzyż Golgoty, Panie. Chcemy przyjść, Panie, bo chcemy, abyś to Ty jedynie, Panie, dzisiaj był widoczny w nas, Panie. Nie nasza stara natura, nasza pycha, nasza wyniosłość, ale Ty, Panie, Twoja światłość niech będzie zawsze widoczna w nas. Panie, dziękujemy Ci za, za to słowo i proszę Cię, ucz swój Kościół, abyśmy nie byli bezczynni, Panie, ale abyśmy byli pełni owocu, Panie, byśmy mogli wypełnić nakaz, który dałeś swemu Kościołowi. Panie, przyjmij sobie chwałę, cześć i uwielbienie. Amen.